Cześć, z tej strony Aga Mirkowska. Dzisiaj chciałam Wam pokazać moją pierwszą inspirację z najnowszej kolekcji papierów od ScrapAndMe, czyli Rustic Chrostmas. Co to będzie? Będzie to kwadratowa kartka bożonarodzeniowa. Niektórzy już się przygotowują ze swoimi pracami na sezon bożonarodzeniowy i ja też taką pierwszą pracę właśnie inspirowaną nową kolekcją postanowiłam wykonać. Wykorzystałam bazę kwadratową o wymiarach 14,5 na 14,5 cm po złożeniu z arkusza zielonego. Wycięłam 4 karty o wymiarach 14,25 na 14,25, którymi okleiłam zarówno środek, jak i tył. Wszystko przyklejam na Clay Magic. Staram się robić to dosyć chaotycznie, ale staram się to robić tak, żeby brzegi były w miarę dobrze przyklejone. Jeżeli lubicie, możecie oczywiście wykorzystać tutaj kość, żeby ten papier dobrze dokleić do brzegów. Dzięki takiemu oklejaniu kartka jest bardziej stabilna. Następnie oklejam wierzchnią część kartki. Na pierwszą warstwę zielona karta, następnie na dystans montuję kolejne dwie warstwy. Warstwa biała ma wymiar 12,5 na 12,5 cm, a ta jasno-zielona 12,25 cm na 12,25 cm. Dystans wykonałam z tekturki. Następnie umieszczam na środku bardzo prostą kompozycję. Będzie to biała serwetka wycięta z wykrojnika, na którą nałożę dystans. Tym razem już nie kartonowy, ponieważ ciężko mi się wycina kółeczka. Wykorzystam tutaj kwadratowe kostki dystansowe. Nie przepadam za kostkami dystansowymi, ponieważ trzeba z nich ściągać tą górną warstwę, ale te kosteczki są naprawdę niezłe i ta nieprzyjemna dla mnie część poszła mi całkiem sprawnie. Serwetkę kleję na sam środek. Jak widzicie, serwetka ma już drugą warstwę papieru wyciętą z wykrojnika ze ścinków, które mi zostały z tych zielonych papierów. Następnie naklejam sobie gnoma. Jeżeli nie macie tekturek, to na jednym z arkuszy do wycinania znajdziecie właśnie masę gnomów, które można tutaj wykorzystać. Ja wykorzystałam tutaj taką znalezioną w odmętach mojej szuflady tekturkę takiego gnomka Mikołajka. Jak widzicie, piękne słoneczko o poranku już zaszło i kończę tą kartkę wieczorem przy dużo gorszym świetle. Z okładki wycięłam napis. Napis wycięłam z wykrojnika, jest to napis Wesołych Świąt i tu używam trzeciego rodzaju dystansu, czyli nie tekturek, nie kostek, a taśmy dystansowej. Nie naklejam ją na całości napisu, tylko na tej końcówce, tak żeby on tutaj mi się stabilnie na tej części, gdzie jest jakby na tej drugiej warstwie się utrzymał. Następnie jedną część napisu przykryję kompozycją z wyciętych dodatków do wycinania. Przygotowałam sobie właśnie bardzo dużo takich elementów wyciętych właśnie z arkusza. Ja jeszcze dodatkowo podcinam, skracam i przyklejam na klej termiczny. Dlaczego kleję papierowe elementy na klej termiczny? Dlatego, że klej termiczny dodaje mi dodatkowej objętości, dodatkowego warstwowania. Te wycięte elementy nie leżą tak bezwładnie przyklejone jeden na drugi klejem. No i jest to szybsza metoda niż kosteczki dystansowe. Oczywiście zdarza mi się coś tam podkleić, dodać tekturkę tak, żeby ta kompozycja była stabilna. Głównym elementem tej kompozycji tutaj w moim lewym rogu jest poinsencja. Poinsencja jest biała z różowymi brzegami. No i na razie doklejam sobie pod nią listki, tak aby to było dosyć takie bogate. Jak zauważyliście, poza listkami wyciętymi z tego arkusza, z dodatków do wycinania, który macie po lewej stronie, wykorzystałam sobie tutaj też takie gałązeczki z wykrojników i też właśnie wykorzystałam te arkusze skrawkowe. Wykorzystałam tutaj właśnie dwa arkusze papieru z kolekcji Rustic Christmas i z tych skrawków, które mi zostały, przy pomocy maszynki do wykrojników wycięłam sobie takie malutkie gałązeczki. Te gałązki przecinam sobie również na kawałki, dzięki czemu moja praca nabiera objętości, nie jest taka ciężka i tak naprawdę z jednego listka mogę zrobić tutaj dużo więcej i więcej tej kompozycji dodać. Także przecinam i podkładam pod spód i na wierzch. Na razie ta kompozycja może się wydawać nieco niespójna, ponieważ kolor różowy występuje tylko i wyłącznie na środku kwiatka. Żeby tego uniknąć, żeby ta kompozycja kolorystycznie była bardziej spójna, to ja dodam, widoczne tu już w prawym górnym rogu, kropeczki enamelki. Wybrałam właśnie enamelki w kolorze różowym. Podobnie możecie dodać, wiecie, troszeczkę brokatu czy jakieś różowe chlapnięcia, ale tak, żeby właśnie ten kolor jeszcze gdzieś się pojawił i żeby ta praca właśnie kolorystycznie była spójna. Kolor różowy, pomimo tego, że nie występuje w tej kolekcji, bardzo ładnie się z nią komponuje właśnie z zielenią czy z tym arkuszem, który jest taki bardziej groszkowy. No i tu przyszła część właśnie na enamelki. Naklejam 3 u góry, 2 u dołu. No i został mi jeszcze jeden ostatni, postanowiłam też go wykorzystać tutaj u góry. No jak widzicie, kartka jest teraz prawie gotowa. Jeszcze postanowiłam dodać troszeczkę różowego koloru przy pomocy różowego papierowego sznurka. Będę zawijać z niego takie pętelki i również podkładać tutaj pod poinsencję, tak żeby po prostu jeszcze gdzieś ten kolor różowy się pojawił. Dodatkowo w tej kompozycji mam użyty tylko papier, więc warto zawsze pod kwiatek podkleić jakiś sizal albo sznureczek, albo dodać koronki, tak żeby ta praca, dodać tej pracy miękkości, warstwowania, no i żeby była właśnie tak jak ja się staram tą pracę tutaj robić, zrobiona od serca. Dajcie znać, jak Wam się podoba kolekcja Rustic Chrostmas. Dajcie znać, czy stworzylibyście z niej właśnie taką pastelową, różowo-zieloną kartkę, czy jednak wolicie na święta takie bardziej kolory złoto-zieleń klasyczne. Pozdrawiam, pa pa!